Dzień dobry. Wiele w ostatnim czasie mówiło się o reformie oświatowej, reformie, która w efekcie ma zlikwidować gimnazja. Przepisy co prawda jeszcze nie weszły w życie, natomiast no już każda z gmin w pewnym sensie no, musiała przygotować się i zastanowić się, jak to będzie konkretnie wyglądało w tych poszczególnych gminach, bo gmina gminie nierówna. W jednych gminach jest tak jak u nas, są to oddzielne budynki, w niektórych były stworzone zespoły szkół, czyli szkoły podstawowe razem z gimnazjami. Jak to może wyglądać w Ząbkach? Otóż my na dzień dzisiejszy skłaniamy się ku rozwiązaniu, że obecne nasze budynki gimnazjalne stałyby się filiami szkół podstawowych. To znaczy gimnazjum numer 2 stałoby się filią szkoły podstawowej numer 2, gimnazjum numer 1 stałoby się filią szkoły podstawowej numer 1. Jakie są wady i zalety takich rozwiązań? To może zacznę od zalet. Zaletą jest przede wszystkim to, że możemy tego dokonać praktycznie bez jakiejś większej adaptacji. Czyli de facto do obecnych budynków szkół podstawowych chodziłyby klasy młodsze, począwszy od tych tak zwanych ewentualnie zerówek pierwszych do na przykład klas piątych. Natomiast klasy szóste do ósmych, to jest tylko przykładowy podział, wstępny podział, chodziłyby do obecnych budynków gimnazjalnych. W związku z tym mielibyśmy po pierwsze taką fizyczną segregację czy separację dzieci młodszych od dzieci starszych. Wiem, że wielu rodziców tych najmłodszych uczniów szkół podstawowych no, woli, żeby dzieci poruszały się po innych częściach korytarzy i nie miały wspólnie przerw razem z tą najstarszą młodzieżą, jeżeli do takich wspólnych przerw dochodzi. Z drugiej strony nie mamy, <laughs> albo chyba to jeden z podstawowych powodów, nie ma konieczności adaptacji, przystosowywania budynków gimnazjalnych do nauczania najmłodszych dzieci, bo trochę inaczej jednak to nauczanie zintegrowane, a zwłaszcza oddziały zerowe inaczej one wyglądają, tam konieczność adaptacji chociażby węzłów sanitarnych, mniejsze toalety, mniejsze odległości ewakuacji na zewnątrz, dróg ewakuacyjnych, nauczanie tak zwane na dywaniku. No, jest to kompletnie coś innego. Oraz w młodszych grupach jest zdecydowanie większe zapotrzebowanie na zajęcia w świetlicach. No bo o ile naturalnym jest, że rodzic wyobraża sobie i daje dziecku już na przykład z szóstej klasy pewną swobodę i nie zawsze ono w tej świetlicy przebywa, to o tyle te najmłodsze dzieci ze świetlic po prostu muszą korzystać. Zajęcia są najczęściej zdecydowanie krócej niż rodzice przebywają w pracy. Wtedy również nie uległyby zmianom obwody. No, Przynajmniej nie uległyby na tyle, ile wymagałaby zmiana, rozdzielając te szkoły na dwie różne podstawówki, tworząc po prostu w obecnych klasach, w obecnych szkołach gimnazjalnych oddzielne podstawówki. Tak. Kolejnym jakby argumentem za tym jest jednak fizyczna bliskość tych szkół. Zarówno szkoła podstawowa numer 1 od gimnazjum numer 1 praktycznie są rozdzielone tylko ulicą. Pomiędzy szkołą podstawową numer 2 a gimnazjum publicznym numer 2 w linii prostej jest to być może około 200 metrów odległości, może 300 metrów odległości. Więc te obwody tak naprawdę byłyby podobne. Problemem takim być może niektórzy mogliby powiedzieć, że tworzą się wtedy duże molochy. No, organizacyjnie tak, ale co do faktycznego zjawiska, przecież obie te szkoły mają taką samą pojemność, łączna ich pojemność, czyli podzielimy organizacyjnie na dwa organizmy, czy to będzie jeden organizm, to de facto w tych poszczególnych obiektach, budynkach będzie ta sama ilość, czy podobna, zbliżona ilość uczniów. Organizacyjnie będzie po prostu jedna wspólna administracja, jeden wspólny odpowiadający za wszystko dyrektor. No, na pewno zwiększy się być może ilość zastępców dyrektora, bo będzie jednak trzeba te dwie oddzielne placówki obsłużyć. Wariantem drugą wersją dla przekształcenia jest wyodrębnienie z tych właśnie szkół obecnych gimnazjalnych odrębnych szkół podstawowych. Jakie wiążą się z tym problemy? Przede wszystkim musielibyśmy, proszę Państwa, zmodyfikować obwody i od razu z automatu rozdzielić wszystkie roczniki, wszystkie klasy, podzielić już chodzące do obecnych szkół podstawowych pomiędzy jeden budynek, czyli obecną szkołę na przykład podstawową numer 2 i obecną szkołę, obecne gimnazjum, być może szkołę podstawową na przykład numer 4 lub numer 5. Również w tym wariancie jest możliwe, że musiałoby dojść, bo przepisy to uwzględniają, przynajmniej w niektórych przypadkach, do fizycznego podziału i reorganizacji samych konkretnych klas, bo każda nowa szkoła musiałaby mieć swój wyodrębniony już na etapie powoływania tej szkoły obwód, które nie zawsze byłyby, że tak powiem, zgodne z oczekiwaniem rodziców, bo jeżeli mamy na przykład rodzeństwo, mogłoby się okazać w przypadku, gdyby były nawet klasy nieruszane co do ich osobowego składu, mogłoby się okazać, że dziecko Jedno chodzi, bo z automatu zostało przydzielone do nowej szkoły podstawowej, a te młodsze idzie do innej, no bo na dzień dzisiejszy obwody są inne, przy ich podziale w klasach byłyby osoby po prostu, w istniejących klasach byłyby osoby wymieszane. Nie ma więc, proszę Państwa, idealnego rozwiązania. Na pewno boimy się dodatkowych kosztów, które by były przede wszystkim spowodowane koniecznością adaptacji obecnych budynków do potrzeb nauczania zintegrowanego i oddziałów przedszkolnych, tak zwanych zerówek przy szkołach podstawowych. To chyba jest nasza pierwsza obawa. Druga jakby obawa, reakcja Was, rodziców i dzieci na właśnie ten taki, powiedzmy, sztuczny i nie do końca oczekiwany podział, na siłę administracyjne, przenoszenie tych najmłodszych, zwłaszcza dzieciaków, pomiędzy tymi istniejącymi już obiektami. Jestem bardzo ciekaw Waszej opinii, co Państwo na ten temat myślicie, którą wersję by wyście no tak serdecznie popierali czy polecali. Temat na pewno jest trudny, bo skupiłem się tutaj na kwestiach tak naprawdę dzieci i w pewnym sensie kosztów, ale pamiętajmy przecież, że on również dotyczy nauczycieli. No akurat w tym przypadku, w przypadku nauczycieli, każde z rozwiązań będzie i tak nieodłącznie związane ze stresem, tak czy inaczej koniecznością przekwalifikowania się, bo nauczanie gimnazjalne jest to nauczanie głównie przedmiotowe. W szkołach podstawowych jest to różnie, są po prostu inne i kryteria formalne, ale również i inne, proszę Państwa, przedmioty, inny zakres, nie tylko przedmiotowy, ale również tematyczny w ramach konkretnego przedmiotu. Jednego jestem pewien, jeśli chodzi o nauczycieli, że wszyscy nauczyciele w Ząbkach znajdą pracę. W Ząbkach póki co dzieci, pomimo nawet iż za 3 lata odejdzie nam jeden rocznik, ten powiedzmy sobie ostatni rocznik gimnazjalny, to ze statystyk wynika, że nawet wtedy będziemy mieli więcej już po tym jednym roczniku, będziemy mieli więcej młodzieży niż na dzień dzisiejszy. A to jest pewnym wykładnikiem, pewną wskazówką, że na pewno dla nauczycieli praca będzie. Niestety stresu związanego z koniecznością przekwalifikowania się, być może zmiany pracodawcy, no tego jakby nie jesteśmy w stanie zniwelować. Pozdrawiam.